Także witam wszystkich w kolejnym odcinku sezonu na rolnika. Jak widać w dzisiejszym odcineczku robimy prace pożniwne tego samego dnia. Z racji takiej, że straszą nas tutaj pogodą, że będzie tutaj lało wieczorem, więc wolimy to wszystko mieć poprasowane. Bo wiadomo, jak już poprasujemy, no to tak szybko nie zacznie wpijać tej wody, bo to będzie fajnie zbite. Jeszcze dzisiaj pojedziemy na okrągłe belki. Też sprasujemy, tylko mamy ogólnie tutaj dwa pola do zrobienia w kostki. Za niedługo przyjedzie tutaj Oska, zacznie sobie sam zbierać. Miał przyjechać chrześniak, ale coś mu tam wypadło, jak to z młodymi, nigdy nic nie wiadomo. No i tak, i sobie tutaj powoli prasujemy, jadę 5 na godzinę, jest to prasa Sipma Z224. No powolutku sobie tutaj jadymy, już sobie ją tutaj ładnie ustawiłem, więc wszystko jest w jak najlepszym porządeczku. No i tutaj, tak jak mówię, no chcieliśmy poczekać do wieczora, ale straszą nas tutaj deszczem. Także nie ma co czekać, trzeba to wszystko poprasować, zwozić, zawsze na to będzie czas. I tak to tutaj właśnie wygląda. Słomy jest dość trochę, więc fajnie, że tak tutaj jej nawet dało, bo będzie nam tutaj potrzebna z racji, że chcemy teraz iść tutaj w zwierzątka, a jak wiecie, no trochę jednak tej słomy jednak tutaj trochę będą te zwierzęta potrzebować. A jakie będziemy mieli zwierzęta, o tym dowiecie się w najpóźniejszym czasie, ale póki co to <coughs> tutaj musimy sobie to wszystko przygotować na spokojnie. Troszkę ma, kurde, 60 ciężko, nie wiem ogólnie co się stało, ale jest taki problem ogólnie co jest z 60, że ma słabe wyjście na wałku WOM. I czasami jest problem tego typu, że jak jadę do tyłu, no wstecznym jest włączona prasa, nie ma siły po prostu ta 60 ruszyć. I nie wiem co tam, znowu ją zaczyna boleć. Póki jeździ, to jeździ. Mieli dzisiaj od nas pożyczyć właśnie sąsiady renówkę naszą, bo też będą wchodzić obornik.
Tak więc tak bym podpiął sobie już na pewno pod renówkę. Wiem, że trochę może by to było za duży byk, ta taka renówka pod taką prasę, no ale ewidentnie coś tutaj 60 jest nie halo. Także jak ja te dwa pola nawet tutaj sprasuję, to potem tam osie też pomogę na przykład to tam poładować. O, widzę chyba, jo, przyjechał właśnie na pole. Także potem jak poprasuję te dwa pola, pomogę mu tam załadować, bo najważniejsze, żeby te małe kostki znikły, wiadomo, to niby sprasowane, ale z racji, że to jednak ja ich tak mocno nie zbijam też, więc są dość luźne. I trzeba będzie tutaj powoli sobie to układać na spokojnie, nic nie rzucać. Na razie żadna belka się nie rozlazła, sznurek dobrze na razie ściąga, także jest elegancko. No jedzie tam Oska powoli, dobra. Nie wiem, czekaj, to idę zobaczyć, jak to tam idzie. Ta robota. Czekajcie. Wyłączę na chwilę ten sprzęt. Dobra. Yo!
Siema.
<laughs> Siema, siema.
Sąsiady byli.
Byli?
Ja, renówkę wzięli.
Renówę wzięli, dobra, spoko. A ten, mówili czy tam o której tak, ile tam będą mieli czasu?
Nie, nic nie mówili.
Ty, powiem ci, Osa jest jakiś problem, jak ten, wiesz, bo to dopiero na odcinku gadałem, że ona ma taki problem, tam 60 na wałku. No z tą mocą coś, na tej, ta moc wyjściowa na wałku coś z nim jest nie halo, bo jak ja chcę, wiesz, jest odpalona prasa, ja wrzucam mu wsteczny, a ona takiego mulca dostaje, coś tam chrupota trochę, wiesz? Jak coś, to ja ci potem pomogę ten, nie? Załadować, jak ja te dwa pola ogarnę.
Dobra.
Dobra, to ja tutaj wsiadam i jadę z tematem. Także jadymy sobie tutaj dalej. Dobra. Oska sobie tam powoli będzie to ładować. Czekaj, tam muszę sobie to teraz tutaj podnieść do góry. Tam sobie zobaczymy. Dobra, tam jest wszystko gitara. Dobra, wsiadamy. Nie ma co tam zwlekać. Także jedziemy dalej. Tutaj mamy trochę tego do roboty, więc troszkę tutaj poprasuję. Najwyżej jak będę kończył te pole, to się z wami tutaj widzimy z powrotem. Dobra, tak więc jesteśmy już na drugim tutaj naszym polu. Zacząłem już tutaj prasować. Oska tam sobie powoli zbiera te kostki. Ale ogólnie mu powiedziałem, że jak tutaj sprasuję, pójdę mu tam pomogę, no bo wiadomo, samemu to trzeba narzucać sobie tych balotów, potem znowu zeskoczyć z przyczepy, potem zaś trzeba wchodzić i to taka robota, wiecie, jest Samemu to się można wiadomo co zrobić. No i dlatego kurczę, te ostatnie pole idzie w kostkę. O, sąsiad tam jedzie, widzę, obornik właśnie rozrzucają, dlatego nam od nas ten ciągnik pożyczali. Dlatego tak jak mówię, te dwa pola będą w kostkach, bo to pójdzie na naszą oborę. A okrągłe jak to okrągłe, na pewno gdzieś tam, na pewno znajdziemy też miejsce na nie, żeby je pochować. Tak więc generalnie robota idzie powoli do przodu. Ogólnie muszę zaraz mówić tutaj sąsiadowi, że mamy jakiś znowu problem z tą 60. Ja nie wiem, co z nią jest, nie halo. Ale to już na razie nie ma czasu, żeby to naprawiać. Ewentualnie jeśli to tylko coś tam ma z wałkiem, no to będzie na razie ten ciągnik nie brany pod takie rzeczy jak pod WOM. Podczepione różne tutaj nasze sprzęty. I tutaj powolutku sobie mówię, jeszcze dzisiaj chcemy ogarnąć tamte pola w okrągłe bele. No i tak to sobie tutaj powoli jadymy z tematem. 3 przejazdy zostały. No może i dużo tej kostki nie ma, no ale zawsze to coś tej słomy. I tak powolutku sobie tutaj lecimy z temacikiem. Dobra, o, sąsiad nawet do mnie idzie. Zaraz tutaj się zatrzymamy najwyżej. Przerwę kręci, przerwę. <laughs> O, cześć sąsiad.
Siema.
No siema, siema, jak tam?
Ach, leci, leci.
Obcykaliście sobie ten ciągnik? <laughs>
Ja, do perfekcji, jak to mówią.
Jo. Ty dostaliście też SMS-a?
No, widziałeś to? Bo się boję, wiesz.
Jo, też mi przyszedł. Ci powiem, dlatego mówię, wsiadamy, jedziemy ten, żeby to wszystko pozbierać, zaraz te kostki, osa tam sam ładuje.
No właśnie widzę, tam bo przejeżdża teraz, wiesz?
No, ale to wiesz, jak to sama moja robota, weź sobie naładuj na przyczepę, zeskocz, znowu ułóż i to tak kurde jest, wiesz.
Ach. No to trzeba odzwonić. A mogliście mówić, to byśmy przyszli, nie?
A tam już wiesz, ogólnie chcieliśmy to mięczmionkę wziąć na kostki, wiesz, dlatego kurde sobie tutaj ją, że tak powiem, pracujemy na małe, a te duże już tam pójdą sobie z pszenicy na okrągłe.
No, no, no.
I tak to wygląda.
No, no, no.
Powiem ci, jakiś mamy znowu problem z tą 60. Ja nie wiem, co z nią.
Co się znowu dzieje?
No ogólnie wiesz, tak wszystko jest pięknie, odpalisz wałek wo mnie.
Aha.
No i kurde, ona tak jakby nie miała siły na wstecznym, to zapomnij, że ty z nią ruszysz w ogóle, nie? Jak masz wałek odpalony, nie wiem.
Mhm.
Przecież kurde, nie takie ciągniki targały Sipmy te, no przecież to 30 by nawet utargała przecież tą Sipma.
No wiem.
Powoli, ale by utargała, a ta nie chce na wstecznym ruszyć, co ty?
Powiem ci.
Nie wiem, coś jest kurczę.
No.
Ale to ja na razie nie mam na to czasu, ewentualnie jak się rozklekota, to trudno, to albo będę musiał znowu coś innego szukać, albo nie wiem.
No. Powiem ci, że jak ja to słyszę, to już się po prostu cieszę, wiesz? Że znowu awaria na tym traktorze.
<laughs> <laughs> No 60.
Dawno u mnie nie był, nie? Dawno u mnie nie był.
No dawno u ciebie nie był, no z tą 60 to widzisz, czasem jest dobrze, a czasem kurde masakra jakaś.
Zależy na jakiego trafisz też, wiesz.
Czekaj, zobaczymy jak to tutaj...
Zbite to masz dobre, czy nie patrzyłeś?
Jo, powiem ci, dobry będzie.
A, dobre to jest.
Nie chcę tak za mocno ten, bo potem sznurki pękają, kurde, jak za mocno z...
A, bez sensu też.
Jo, a tak to sobie powoli tutaj załaduję. I tak to wygląda tutaj u nas.
No.
Dobra, a ty jak tam, wszędzie rozrzucasz obornik, czy tylko na niektórych?
No dobra, jakoś ja się bierę. Nie, wiesz, tam się robiłem na wiosnę próbki, nie? I tam gdzie mało azotu to walę.
No. No u siebie musimy wszędzie dać, także kurczę nie wiem ile tam tego obornika, ale może nam na wszystkie starczy.
Ale woziliście, nie? Ostatnio widziałem.
No woziliśmy, nie? Bo wybierzecie od tego, co my braliśmy tam.
No, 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 bo tam zostało mu resztka to...
No bo on gadał ze mną, to mówił, że tutaj... Jo, dobra, to wiesz co, ci tam nie będę też zawracał gitary, a wiesz jak to dzisiaj z tą pogodą, na razie jest słonecznie, ale coś jest taka duchota trochę ci powiem, nie?
No. No jest duchu, to no ale zobaczymy.
Kurde, masakra.
To, dobra, ty się zbieraj też, żeby ci nie zwiało tej słomy.
Jo, dobra. Jo, no na razie, cześć, cześć.
Powodzenia.
Ty sąsiad!
Na razie, cześć.
A o której tam ten, przywieziesz ten ciągnik?
No. Nie wiem, do godziny.
Do godziny, dobra, bo ja a to na spokojnie wtedy.
Dobra.
Jo, dobra.
To powodzenia.
Jo, dzięki. Dobra, jedziemy. Nie ma czasu. O, sąsiad już tam jechał orać. No i jedziemy. No nie wiem, z tą 60 to mamy tylko wieczne ukortanie. Nic z tym nie poradzimy. Powoli sobie tutaj to ogarniemy jakoś. Trudno, jak będzie coś tam znowu się rozsypało, ale nie prędzej tak do tej 60 będziemy zaglądać, jak dopiero jak już te prace tutaj wszystkie pożniwne będziemy mieli zrobione, bo teraz na razie te ciągniki nam są potrzebne. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak to u nas tutaj wygląda. Dobra, wiecie co? Na razie skończę nagrywanie, nagram wam trochę tutaj materiału, jak będziemy tam ładować kostki na przyczepę. I pokażemy wam w sumie ten nowy nabytek nasz, przyczepę używana, taka trochę dorąbana, ale tyle do zwożenia belek to jest sam raz, także do później. Dobra, tak więc jestem u Oski, sobie tutaj powoli będziemy te belki ładować. No ja wiadomo, tam wideł nie braliśmy żadnych, tak powoli sobie tutaj je zbieramy. Trochę narzucać, potem poukładać. Jakoś to tutaj powolutku nam pójdzie. Dobra, niech sobie powoli tam jedzie. Ja sobie tutaj poogarniam tutaj. Tak to jest u nas, no. O! Powoli trzeba sobie jakoś radzić na polskiej wsi. Jak tam osa?
Elegancko.
Elegancko, to dobrze. Takiemu to dobrze, nie?
No teraz dużo lżej jak przyszłeś.
Mówię, takiemu to dobrze teraz, nie? Siedzieć. <laughs>
Ta, jak ja sam skakał, pojeżdżał, wskakiwał, wyskakiwał.
No ja wiem jak jest, kurde, no co poradzisz, no. A ja w tamtym roku co? Podobnie żem robił. Bo też żeś wtedy pracował. Tak jak widzisz, jak to jest, kurczę. No, ty może jedną Ja nie wiem, czy my to w ogóle jedną...
Takie życie na roli.
Nie no, jedną przyczepę będziemy mieć chyba, ale to... Coś mi się wydawało, że dużo tej słomy leci, ale to nie ma za wiele tej. Dobra, nie idź tam pod górę, szkoda tam czapka, ja już przyniosę ją. Dobra, o, tutaj sobie ją wrzucimy. Elegancko, dobra, ja sobie je tam poukładam i widzimy się na drugim polu. No, tak więc jesteśmy już tutaj na drugim poletku. Powoli sobie tutaj pozbieramy. I tak to jest u nas, nie, Hosa? Dzień jak co dzień.
No. Tak to jest przy żniwa.
No. Tak to jest, no najpierw żniwa. Jeszcze nawet nie było kiedy ten, dożynków zrobić. <laughs> No i tak to tutaj jedziemy, jopa.
Ach, pomogę wam trochę.
Co?
Pomogę wam trochę, co będę stoł.
O kurde, dobra, flaszkę ci postawi i będzie dobry.
O, nie no, za tą Renatę będzie.
<laughs> A, no dobra, może i być tak. Mówię, widał nie brali żadnych nic, bo to ręcznie, one luźne, ten sznurek nie jest.
Ale to jest lekki, bo to jest sucha słoma to.
Jo, siano, to dopiero nie jest, kurde, czasami mokre jak diabli, te małe kostki to kurde.
No,
Masakra jakaś. No ale co zrobisz, nic nie zrobisz z tym.
damy radę.
O, a.
Już się pewnie to za mnie śmieje w ciągniku.
<laughs> Jo, no, niech on tutaj przyjdzie też, zobaczy jak to było kiedyś, kurde. A nie, ja może dał takiego ciągnika, kurczę, a ty żeś takim zytarkiem pyrką.
A niech se robi.
No. Oska teraz się tam nadźwigał, trochę naskakał, to teraz przejął, a widzisz, no, operator ciapka.
Ja. No.
<laughs> Takiemu to dobrze, szofer jest, kurde, może jeździć teraz.
Przynajmniej dobrze, że ktoś jest na tym pojeżdżaniu.
No jo, bo ja ci powiem, na biegu bym go też mogli puścić i powoli jechać, ale to nie ma co.
Ach.
BHP trzeba jakieś mieć, nie?
No.
<laughs> No, tak to jest, kurczę. Tam trzeba zaraz to wziąć i poukładać trochę. Dobra, nawracaj, osa, kręć mu, kręć! No, daj radę tam, kurde, z ciapek nie da rady, jak nie da rady.
No, a w ogóle teraz jeszcze nie gadałem, bo zobaczcie, co się Ciapek dorobił, bo tak Osa, widzisz, my tu gadu, gadu, a my nawet nie gadali, że my tu zamontowaliśmy tutaj.
No.
Ty, a co to masz za przyczepa?
Znaczy konsoli do tura, kurde, porąbało już mi się całe.
Ty, co to masz za przyczepę?
Co? A, no właśnie, też zapomniałem mówić, że kupiliśmy taką używkę, no bez podnośnika, bez niczego, ale my ją tylko i wyłącznie wzięliśmy na belki, czy to na okrągłe, czy to na kostkę, taka tam pomocni... No powiem ci, ile mogłem za nią dać, ile byś za nią dał?
Nie wiem, 4 stówki.
4 stówki?
No.
No nie no, trochę więcej dałem, to jednak oponki ma fajne jeszcze, to wiesz.
No nie wiem, ile dałeś, no.
No 1500 dałem. Może dużo, niedużo, no ale patrz, ogólnie nie jest nigdzie tutaj tak, no to, że trochę już ją tam korozja wzięła i tam farba pozdarta, nie ma źle. Ale pa, nawet tutaj gratis dał, kurde, pod koła do podłożenia te, widzisz? <laughs>
No wiem, ale ja i tak by na twoim miejscu brał skiprem.
No i nie podpięliśmy węży, bo tutaj ogólnie mówię, on ten... No bo ogólnie miała kiper, nie? Tylko wystarczy teraz nowe węże dać i siłownik i luks przyczepa ci powiem, by z niej też była, wiesz?
No właśnie, ja by na twoim miejscu się kierował właśnie tym, bo się przyda przynajmniej.
No mówię, może ją będziemy osa remontować, nie? Bo kurde, no 1500, no gdzieś kurde, albo na złomie, albo używany gdzieś na Olikcie wyhaczyć siłownik, bo węże to wiadomo
Ta, zimowo poro, jak nie będzie co robić, nie?
No.
nowe i by kurde śmigała jeszcze. No, ale mówię wezmę, bo była na Oliksie, kurde, jo, coś tam już chmury się nadciągają, trzeba to powoli, kurde.
Dobra, jadymy, bo się chmurzy, nie? Pogadamy później wieczorem.
Nie wiem co, ostatni rządek chyba włożyłem, co? Czy jeszcze będziemy kładli do góry?
Jo, jeszcze chyba ostatni, wiesz, nie ma co tyle ładować tutaj na nią. Bo to wiesz, niby patrzy, niby widać, że zdrowa taka w miarę, ale... Nie. Nie ufam tej przyczepie jeszcze. O, i cyk.
Nie wiesz, co potrafi, to lepiej nie pchać.
Dobra, także widzimy się w sumie na gospodarstwie przy rozładunku kostek. Dobra, tak więc my już tutaj kończymy sobie wrzucać belki. Oska tam ładnie poukładał u góry. No troszkę mamy, no tam przyczepa i te resztki to żeśmy tak wrzucili, już naciepali, nie układaliśmy tego nawet. No także dobra przyczepa, belek, znaczy kostek była. I tyle, no. Tutaj powolutku sobie z tym działamy. I zaraz przerwa na obiad. No i wtedy będzie już elegancko. Oj. Osa, nadążasz tam!
Dawaj, dawaj!
Jak w tym, jak w sami swojej Jaćka, pomóc ci! <laughs>
Nie dam se radę.
To ci pomogę. O, chyba sąsiady przyjechali z ciągnikiem, czekaj, idę tam zobaczyć. To dobra, to na razie to zostaw, chodź, pójdziemy na obiad, potem się to poukłada. O, popa. Dobra, idziemy tam.
No, on tutaj go zostawił. O, elegancko. Dobra, tam.
Eee!
Cześć, cześć. Dobra, to tak zostaw, potem ja to tam. Potem to się... My akurat też zdążyli, kurde, belki już rozładować, ale jeszcze mówię, nie nagrywali prędzej na tym, bo mówię, kurde, wiesz.
Jo.
To nie ma...
Fajnie. Pa, jedzie Bartek, słychać go.
Nie ma, nie ma. O, znowu jedzie, kurde, ten bagażnik to wam się niedługo rozwali, tej.
O.
<laughs> Dub, dub, dub. <laughs> To jest, kurde, agent też, nie? <laughs> Ja, za długo akumulator trzyma, kurde. O. <laughs> Te, za długo ci akus trzyma?
Siema. Ale.
Ty, weź to wyłącz, bo dudnia jak w studni. O, kurde, nic by nie było słychać, ty.
Chcemy to ulepszyć, żeby jeszcze głośniejsze było.
No, to tam Audi to, kurde, te, jeszcze sobie na dach daj ten głośnik.
No. Nie no, trzeba.
Szyby trzeba wzmocnić.
Jo.
Na złomowe trzeba jechać.
<laughs> No i tak to, kurde, u nas to wygląda. No my to akurat zdążyli ten, kostki rozładować teraz u góry. Także wiesz, teraz przerwa, obiadek zjeść, no i dalej jechać w pole.
Tak, daj radę.
Akurat teraz nie przyprowadziliście, to będę
No.
No, dała radę.
podczepiać pod... Będą testy prasy pierwsze, jak będzie szła w okrągłych.
No.
Dobra, my też się zwijamy na obiad.
Jo.
Ja.
Tak, drzwi mi otwórz, bo zamknięte od środka.
Także... Jo.
A się zepsuło.
<laughs>
Dzięki.
No. No, ten pieprzony zamek.
Jo, dobra, to na razie wtedy.
No, kita się tam.
Ja pierdzielę, te to dudnią. Te. <laughs> To są agenty te. Dobra, Oskar. <laughs> Ja wam trąbnę tam, kurde. Dobra, Oskar, my będziemy też iść na obiad, także my tutaj kończymy nagrywanie. Nie będziemy tutaj przedłużać odcinka. Także trzymajcie się do następnego. Pamiętajcie, zostawcie tą łapeczkę w górę, to nas motywuje do dalszych odcinków. Także na razie, hej!
Na razie.